Emocjonujące derby, na których wychowało się wielu z Was, także remis, który miał katastrofalne w sobie skutki, a także przełamanie jednej z drużyn i mecz na szczycie. To, a także wiele, wiele więcej znajdziecie w dzisiejszym odcinku piłkarskiego podsumowania tygodnia, którego mam okazję dla Was poprowadzić. Zapraszam serdecznie do oglądania. A zaczynamy od tego, co najważniejsze w tym tygodniu, czyli to, co nas czeka dzisiaj o godzinie osiemnastej. Mecz Wisły Kraków z Legią Warszawa, który określany jest dla wielu, przede wszystkim dużo starszych ode mnie osób, a także tych, które wychowywały się na takich spotkaniach, określany derbami Polski. Derbami Polski, ponieważ dwa ze sobą równorzędne grające zespoły, które mają, jeśli chodzi o bilans tutaj statystyczny zwycięstw i remisów, największy w historii, tak? Oba zespoły nigdy tak naprawdę nie przeważały tutaj w tych statystykach i dlatego oba tak bardzo prestiżowo podchodzą do tego spotkania. Mecz odbędzie się w Krakowie. Warto tutaj nadmienić fakt, że to spotkanie będziecie mogli obejrzeć za darmo w telewizji publicznej, bodajże na kanale T V P dwa. I to jest nowość, która została wprowadzona przez Telewizję Polską, ponieważ o, przez te jedenaście kolejek, które nam zostały, Telewizja Polska ma zamiar pokazywać jedno spotkanie w kolejce. Teraz pokażę właśnie mecz Wisły z Legią, później w środę, z tego co pamiętam, ma pokazać mecz Legii z Jagiellonią. Oczywiście to nie są jedyne spotkania, jakie mają zamiar pokazywać i nie samą Legię, no ale akurat tak się złożyło, że w tym przypadku te dwa najważniejsze spotkania dla naszej ekstraklasy Telewizja Polska pokaże. Także nie ma co oczekiwać, że nie będzie innych po prostu spotkań, tak? Jeśli chodzi o mnie, no to ja jestem bardzo ciekaw tego spotkania. Wiecie, że Wisła zaczęła się odbudowywać, zaczęła dobrze grać w piłkę. Legia też przede wszystkim musi gonić tą tutaj stratę do Lechii Gdańsk, która przecież z każdym spotkaniem może wzrosnąć albo może się zmniejszyć. Więc to jest bardzo ciekawe, chociażby spotkanie pod tym względem. Szykuje się przede wszystkim komplet publiczności, bo jak pewnie wiecie, w środę już zostały wyprzedane wszystkie bilety na to spotkanie, czyli spodziewamy się kompletu publiczności. No ja mam nadzieję, że to będzie fajne spotkanie, że nie odbędzie się bez bramek, że będzie przede wszystkim dobra gra w piłkę, zarówno z jednej, jak i drugiej strony. I e, ciekaw jestem po prostu, jak do tego spotkania podejdą oba zespoły, bo każdy, pamiętajcie, że ma inne cele. Wisła tutaj chce przede wszystkim walczyć o tą górną ósemkę, natomiast Legia, pamiętajcie, że walczy o Mistrzostwo Polski, więc chociażby pod tym kątem warto to spotkanie obejrzeć. No wy jesteście o tyle mądrzejsi ode mnie, że już znacie wynik spotkania, ja go nie znam, ale mogę mniej więcej spodziewać się, że to będzie spotkanie dosyć bramkowe. Spodziewam się tutaj jeden do dwóch dla Legii. O, taki wynik mniej więcej myślę, że może tutaj paść. Oczywiście mamy też inne spotkania, między innymi będzie grało Zagłębie Lubin, które również walczy o tutaj prestiż i możliwość grania w europejskich pucharach. No ale mimo wszystko pewnie większość z oczu tutaj będzie skupione na stadionie przy Reymonta. A my zaczynamy nasze P P T od piątku, gdzie najważniejsze spotkania właśnie odbyły się w tym dniu, ponieważ grały ze sobą dwie, cztery łącznie zespoły, które miały różne cele i był to jedno z nich spotkanie było oczywiście spotkaniem hitowym, ponieważ z-, zagrały ze sobą tutaj Lechia Gdańsk z Piastem Gliwice. Pierwsza i e, trzecia drużyna naszej tabeli Ekstraklasy e, pokazała, że naprawdę to było bardzo ciekawe spotkanie. Oczywiście zespół tutaj z Gdańska wygrał to spotkanie dwa do zera, ale nie trzeba tutaj odebierać zasług Piastowi, który naprawdę się pokazał z bardzo dobrej strony i, i nie ma tutaj co dziwić się, że to spotkanie było hitowe, bo zespół Waldemara Fornalika od pięciu wcześniejszych kolejek naprawdę prezentuje się znakomicie, jeśli chodzi o Ekstraklasę i warto nadmienić fakt, że przed samym meczem mieli pięć z rzędu zwycięstw, co mogło zespół z Gdańska troszeczkę tutaj deprecjonować, ale jak widać nie spo-, nie spowodowało to, żeby zespół z Gdańska miał to spotkanie przegrać. Mało tego, to jest kolejne spotkanie wygrane na swoim stadionie przez zespół tutaj e, trenera Stokowca, który notuje już kolejny z rzędu nie dość, że wygraną, to jeszcze bodajże ta statystyka meczów wygranych u siebie coraz bardziej wzrasta do rangi już twierdzy, tak? Twierdza Gdańsk, którą może być ciężko zdobyć. Przed Lechią na pewno dwa trudne mecze, bo między innymi jeden z tych najbliższych spotkań to jest spotkanie z Lechem, które, yy, która drużyna na pewno będzie chciała wygrać spotkanie z Gdańskiem. No ale warto nadmienić fakt, że na tą chwilę Lechia dzięki temu zwycięstwu z tutaj Piastem, no prze, przeważa tak nad Legią pięć punktów przewagi i wciąż ma tą pewność, że po tej kolejce zostanie nadal liderem Ekstraklasy. Natomiast drugie spotkanie, które miało dwa odmienne cele, to jest oczywiście mecz w Zabrzu, gdzie Górnik podejmował zespół Michała Probierza, czyli Cracovię. No i tu bez, bez żadnych zaskoczeń. Cracovia spotkanie wygrała dosyć pewnie jeden do zera, a raczej zero do jednego. Górnik wciąż musi obawiać się tego, że może spaść z ekstraklasy, a Cracovia dzięki temu, że właśnie Piast Gliwice przegrał swoje spotkanie z Lechią, wciąż łapie się do tej walki o europejskie puchary, zajmuje czwarte miejsce i na tą chwilę jest bodajże cztery punkty straty do Piasta, co wciąż powoduje, że ta walka o tę czołową trójkę może nabierać rumieńców z każdą kolejną kolejką w naszej lidze. Sobota to zupełnie odmienne tutaj spotkania, przede wszystkim, tak jak wspomniałem, przełamanie, bo grały ze sobą dwa Beniaminki, Miedź Legnica i Zagłębie Sosnowiec. I ta druga drużyna okazała się tutaj w tym spotkaniu lepsza, wygrywając zero do dwóch. Mówię przełamanie, ponieważ Zagłębie od nie dość, że wygrało spotkanie znowu, to może sobie zanotować te oczko, gdzie ta strata do tych czołowych miejsc, gdzie nie można spaść, wciąż pozostaje bliska. Przede wszystkim również warto tutaj nadmienić fakt, że to jest wygrana Zagłębia Sosnowiec po jedenastu latach na wyjeździe. Może was to dziwić, ale no, Zagłębia dawno nie było w Ekstraklasie, więc na pewno to ich też cieszy. Zresztą bardzo dobra gra Zagłębia, tutaj nie ma co oszukiwać, że zespół ten przeważał w tym spotkaniu. Miedź za bardzo nie miała argumentów piłkarskich, żeby wygrać spotkanie z, z Zagłębiem. No i wciąż i Miedź, i Zagłębie muszą walczyć o to, żeby nie spaść z Ekstraklasy. Warto również wspomnieć, że odbyło się spotkanie tutaj Wisły Płock, tak, z Zagłębiem Lubin. Ja tutaj wspomniałem, że Zagłębie walczy o, o, o tą górną ósemkę i walczy wciąż o europejskie puchary. No i w tym spotkaniu również, jeżeli się nie mylę, to Zagłębie Lubin spotkanie wygrało zero do jednego. Wisła Płock jest naprawdę w fatalnej sytuacji. Nie dość, że Sosnowiec już ich dogonił na trzy punkty, to oni wciąż nie są pewni po prostu pozostania w Ekstraklasie. A też na pewno nie powala ich frekwencja, którą pewnie mieliście okazję zobaczyć, że no nie powala przede wszystkim nawet to, że zostały wprowadzone bilety za złotówkę, nie spowodowały faktu, że kibice z Płocka mieliby na to spotkanie tłumnie ruszyć. Jeśli chodzi o sobotę, to również tutaj dużo ciekawych rzeczy wiązało się z Kielcami, gdzie na Kolporter Arenie Korona podejmowała Lecha Poznań. I spotkanie, powiem szczerze, że odbywało się tak, jak ja spodziewałem się, że się odbędzie, czyli remisowo zero do zera. Warto nadmienić fakt, że Lech w ogóle w kompletnie w tym spotkaniu nie istniał. Powinni się między innymi cieszyć, że to spotkanie Korona zremisowała, a nie wygrała, bo miała ku temu okazję. Konsekwencją czego tego remisu jest fakt, który Bartek mi podał informację sprzed dosłownie chwili, że Adam Nawałka został odsunięty od prowadzenia zespołu Lecha, czyli de facto został zwolniony z tego stanowiska. Jego obowiązki przejmuje w tej chwili do końca sezonu mm, trener Dariusz Żuraw, który prowadził zespół rezerw Lecha Poznań w trzeciej lidze. No ale no, nie ma co się dziwić, zespół kolejorza został źle poprowadzony do tego początku roku. Trener Nawałka nie ma pomysłu, nie miał pomysłu przede wszystkim na zespół, czego faktem jest to, ile oni przegrali spotkań w Ekstraklasie. Owszem, wygrali to spotkanie hitowe z Legią, ale to nie było zbyt wiele. No i zobaczymy, jak to dalej będzie z tą zespołem. Czy są oni w stanie w następnym sezonie, bo wiadomo, że ten już jest tak naprawdę stracony dla nich, czy są w stanie podnieść się, tak, bo to jest drugi budżet w Ekstraklasie, a prezentuje się czasami jak średniak z pierwszej ligi niestety, ale no to już tak naprawdę jest raczej chyba wina prezesów niż samych piłkarzy czy trenerów. Jeśli chodzi o to, co się działo na zachodzie, no to pewnie wiecie, że Bayern tutaj zremisował z Freiburgiem. Warto nadmienić fakt, że Robert Lewandowski strzela swoją sto dziewięćdziesiątą dziewiątą bramkę w historii strzelania swojego w Bundeslidze, ale nic to nie daje, ponieważ spycha ich Borussia na drugie miejsce ze względu na to, że w końcówce spotkania doprowadziła do zwycięstwa z Wolfsburgiem i zapowiada się naprawdę ciekawy sezon w tym roku w Bundeslidze. No, ostrzymy sobie wciąż zęby na Der Klassiker i zobaczymy po prostu, czy mecze pomiędzy tymi zespołami będą dosyć ciekawe, no bo z każdym rokiem coraz bardziej, jak widać, zespoły te napawają optymizmem, że tutaj ta walka o mistrzostwo Niemiec nabiera po prostu rumieńców.
Z dzisiejszego odcinka piłkarskiego podsumowania tygodnia to by było na tyle. Dzisiaj jestem sam ze względu na to, że Bartek nie mógł e, dzisiaj ze mną uczestniczyć w programie, ale obiecujemy, że już za tydzień oczywiście pojawimy się w naszym starym składzie. Jeżeli jesteście nowymi naszymi widzami i chcielibyście nas wspierać bardziej, no to zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Oczywiście mm, rośniemy w siłę, jest nas coraz więcej, no i do tego właśnie potrzebujemy Was. Jeżeli jesteście chętni wyrażeniem swojej opinii odnośnie tego, co się działo w samym tygodniu i w poszczególnych spotkaniach Ekstraklasy, a także tego, co się będzie działo dzisiaj podczas derbów Polski, to zachęcam do pisania właśnie w sekcjach komentarzy swoich opinii. A jeżeli macie chęć obserwowania naszej pracy pozakulisowej, tutaj jeśli chodzi o kanał, to zapraszam Was serdecznie na nasze media społecznościowe, gdzie znajdziecie nas zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie pod nazwą Piłkarska Rzeźnia. Z tego ciepłego dnia, gdzie ptaki śpiewają, żegna się z Wami Patryk. Ja Was zapraszam już za tydzień, gdzie będziemy mieć więcej spotkań do omówienia, ponieważ mamy aż dwie kolejki Ekstraklasy w ciągu jednego tygodnia. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia. Cześć!